Witajcie na kanale Bananowy Sorbet, ja jestem Monika i dzisiaj zapraszam Was na serial Loki, a właściwie będziemy sobie tutaj robić taką mini analizę, co jest tam fajnego, co jest tam niefajnego. Raczej skupię się oczywiście na tym, co jest tam niefajnego, bo ogólnie serial mi się podobał, ale... <laughs> Także zapraszam Was na tą małą rozkminkę, małą analizę. Jestem ciekawa też, co Wy myślicie, więc jeśli przyjdzie Wam coś do głowy, to jak najbardziej piszcie w komentarzach i zaczynamy. Nie wiem jak Wam, ale mi bardzo się spodobał ten serial i ogólnie rzecz biorąc ciężko mi powiedzieć, że nie czerpałam z niego z jakiejś takiej radości i satysfakcji. Jednakże <laughs> nie byłabym sobą, gdybym się nie zaczęła czepiać, bo niestety jest się czego czepiać. Nawet słyszałam głosy, że jest to najgorsza produkcja MCU. No nie da się ukryć, że ma wiele wad i chciałabym tutaj tak na szybko trochę przez nie przelecieć, ze względu na to, że nie będziemy tutaj się wgryzać na godzinny film. Ale chciałabym wytknąć parę rzeczy, bo ogólnie jest to dobra produkcja. Przynajmniej jakby jeśli chodzi o takie dostarczenie pewnej przyjemności i satysfakcji. No Tom Hiddleston jest po prostu Hiddleston. <laughs> Jest po prostu rewelacyjny. Ciężko nie czerpać takiej i satysfakcji, i radości, i przyjemności z tego, jak on gra, w jaki sposób przedstawia tego Lokiego. No naprawdę jest to uczta. Zresztą ogólnie serial jest też wizualnie bardzo ładnie zrobiony, więc też ciężko się tutaj przyczepić. Ma dużo takich fajnych smaczków, detali i tak dalej. Ogólnie naprawdę jest fajny, ale <laughs> po raz kolejny będę się czepiać, bo niestety szczególnie na początku ten drugi sezon jest już inny. Na tej zasadzie, że mamy już trochę więcej, wiemy o tym świecie, trochę bardziej jesteśmy już w niego wgryzieni, w związku z czym inaczej go odbieramy, ale te pierwsze odcinki to ja miałam takie, jak to, o co chodzi, dlaczego, w ogóle nic mi nie pasowało i chciałam tutaj się trochę tym podzielić. I zaczniemy od tego, że Loki w serialu Loki to nie do końca jest ten Loki, którego znamy.
Wait a minute. Who are you?
I niestety to widać już od samego początku, że ta postać jest jakby tak dostosowana do tego całego serialu, że trochę zatraciła właściwą postać, czyli to, jakiego Lokiego znamy. Bo Loki, jakiego znamy, to nie jest postać, którą łatwo polubić, ale z drugiej strony my ją bardzo dobrze rozumiemy. Jesteśmy w stanie się wczuć w te emocje, jesteśmy w stanie go zrozumieć. Jest też momentami oczywiście zabawne i momentami różne rzeczy się dzieją takie właśnie śmieszne i to jest jedna z niewielu postaci, gdzie jest właśnie bohater, z którego po prostu się śmiejemy momentami.
Aczkolwiek jest to też postać, która jest po prostu villainem, tak? Jest tym złym bohaterem, złoczyńcą, zresztą też go tak poznajemy na początku, czyli właśnie w Avengersach. Ale nie wiem jak wy, no ja tak mam słabość bardzo dużą do Lokiego, dlatego też byłam bardzo zaciekawiona tym serialem, co oni tam zrobią, co to powstanie z tego wszystkiego. No i też troszeczkę się rozczarowałam właśnie. Bo zacznijmy od samego początku, kiedy Loki ucieka z tym Tesseractem. Tą scenę już mieliśmy w Avengers Endgame, ponieważ oni się tam cofają, żeby zdobyć ten Tesseract, ponieważ jest im potrzebny do walki z Thanosem, no to cofają się w czasie i niestety ten Tesseract wpada w ręce Lokiego. On przepada, oni uznają, okej, sprawa jest przegrana, musimy zdobyć gdzieś indziej ten Tesseract. Kontynuację wątku Lokiego mamy właśnie w serialu, gdzie dowiadujemy się, że on tym Tesseractem teleportuje się na pustynię Gobi, co nie ma żadnego sensu. <laughs> Tesseract jest narzędziem, za pomocą którego możemy się przeteleportować dosłownie gdzie chcemy i w jaki sposób chcemy. Więc jaki ma sens, po pierwsze, teleportacja na pustynię Gobi, gdzie to jest ziemia, on na ziemi jest spalony, jest po prostu wrogiem numer jeden, w związku z czym będą go poszukiwać na tej ziemi. To nie ma żadnego sensu, żeby się teleportować na miejsce na ziemi. <laughs> Może się przeteleportować, nie wiem, do Asgardu i omotać właśnie Odyna i powiedzieć mu, słuchaj, no to wyszło trochę słabo, ale coś tam, coś tam. No wiecie, taki jest Loki, manipuluje, kręci i jest podstępny. Jest inteligentnym gościem, który zawsze umie jakoś wybrnąć z takiej sytuacji. Natomiast on się teleportuje na pustynię Gobi. To nie ma, on, nawet jakby nie mieliśmy wcześniej pokazane, żeby to miało jakieś dla niego znaczenie, w sensie, że właśnie ląduje na pustyni. To jest jedna rzecz, która jest nielogiczna. Druga rzecz jest nielogiczna taka, że on się teleportuje jakieś, nie wiem ile, 50 metrów nad ziemią. To nie ma sensu ze względu na to, że potem mamy pokazane, że Thanos mógł się teleportować po prostu na ziemi. On wkraczał po prostu jak młody Bóg i z takiej chmury wychodził i był potężny i ten wcale nie upadał z, nie wiem, kilometra na przykład. No przecież to by było absurdalne. Ale nie, Loki musi być śmiesznie, więc Loki musi sobie obić ryj i nie wiem, no to było głupie. Uważam, że to jest jakby możemy sobie żartować jak najbardziej i żarty, szczególnie w takich właśnie, czy to fantastycznych, czy jakichś komiksowych, czy jakichś właśnie wymyślonych światach są jak najbardziej super, tylko nie w ten sposób, nie kosztem budowania postaci, nie kosztem postaci, że robimy nagle, że wcześniej był inteligentny, a teraz robimy z niego debila. No nie, to nie powinno tak działać i to mi strasznie raziło, tym bardziej, że właśnie ja lubię Lokiego właśnie za tą inteligencję, za ten pomysł, za ten podstęp, za tą manipulację. To sprawiało, że ta postać była niesamowicie ciekawa, bo nigdy nie wiedzieliśmy, czego się po nim spodziewać. A tutaj, no, No głupek trochę, nie? Ląduje pewnie tak wysoko nad ziemią i musi spaść. No pewnie z dwóch powodów. Jeden powód jest taki, żebyśmy się haha zaśmiali, że o, Loki spada i w ogóle mnie nie bawią takie rzeczy, no ale niektórych ludzi bawią, więc pewnie tutaj był taki element rozrywkowy. No a druga rzecz jest taka, żeby właśnie był pretekst do tego, że on się pozbywa tych kajdan i może już czarować i tak dalej i jest wolny. I pierwsze co robi, to staje na kamieniu, no bo jest troszeczkę wyżej niż piasek i gada do Mongołów, którzy gdzieś tam się zastanawiają w ogóle, o co chodzi, co to spadło z nieba, tak? Ja rozumiem, że Loki jest pełen takiej pychy, on jest żądny władzy i ogólnie rzecz biorąc to najchętniej to by rządził wszystkimi i super. Tylko że problem polega na tym, że raczej by się nie skłonił do rządzenia trójką ludzi. Myślę, że Loki jest na tyle inteligentny, że raczej wie, że to niewiele zmieni, że on będzie rządził tym trojgiem ludzi. Jakby to jest strasznie dziwna scena. Okej, ona ponownie miała być pewnie zabawna, tak? O, mamy komediowy serial, wrzucamy Lokiego, tylko że to nie jest w stylu Lokiego. On by się nie zadowolił rządzeniem trojgiem ludzi, to absolutnie nie ma żadnego sensu. Może używać swojej mocy, przypominam. I tutaj pojawiają się ci jacyś tam żołnierze z TVA i tutaj się dzieją najbardziej absurdalne rzeczy na świecie. Chciałam Wam tutaj przypomnieć w tym momencie, kim jest w ogóle Loki i jakie ma moce. Otóż tak, po pierwsze, Loki dysponuje tym, że może po prostu bez żadnego problemu walczyć ze swoim bratem, który też jest Bogiem. Mogą urządzić sobie po prostu pełnoprawną walkę, łącznie z rozwalaniem budynków swoim ciałem. Mnóstwo mamy scen, w których Loki po prostu jest no niemal nieśmiertelny, tak? Z naszego ludzkiego punktu widzenia on jest nie do zniszczenia, tak? Mamy scenę, w której Hulk dosłownie uderza nim o posadzkę, a on żyje nadal. Okej, jest trochę poturbowany, ale to jest tyle. Natomiast w serialu spuszcza <laughs> łomot dosłownie dziewczyna, która no nie jest najbardziej wysportowaną laską na świecie, ale za to ma metalowy kijek, uderza go nim, no i nie wiedzieć czemu nagle czas zwalnia, jakby to nie zostało potem w ogóle już użyte, nie zostało to wytłumaczone i nie wiadomo jak to działa, no ale nagle tak się dzieje, jeszcze ona to mu mówi tak wprost, w sensie to był taki dialog ekspozycyjny typowo i to było po prostu dziwne, ale przede wszystkim najdziwniejsze jest to, że Loki tak łatwo temu ulega.
No! God, please, no! No! No!
Generalnie koleś jest mocarny, a tutaj pokonuje go zwykła kobieta, zwykły człowiek. To jest tak żałosne, tak mi się to nie podobało. Z kogoś, kto jest potężną postacią, zrobili po prostu jakiegoś pajaca. I to jest strasznie przykre. Przykro się na to patrzy, szczególnie jeśli lubiliście tą postać, tak?
No może jeśli ktoś nie lubił Lokiego i ogląda ten serial, to jest usatysfakcjonowany tym, w jaki sposób Loki zostaje całkowicie ubezwłasnowolniony, ale no dla mnie jest to po prostu przykre i bez sensu trochę. W sensie, po co mamy dalej oglądać przygody Lokiego, którego znaliśmy, skoro on jest tak naprawdę nikim ciekawym, tak? Jakby wystarczy jakaś kobitka, uderza go metalowym pałąkiem i on pada na twarz. Uważam, że na tym etapie to jest niemożliwe, żeby Loki został schwytany przez człowieka. Po prostu. Już nie mówiąc o tym, że dostaje w twarz i tam, na jakiej podstawie mamy to opóźnienie czasowe? To nigdy później nie zostaje użyte. Nie jest to wytłumaczone, na jakiej zasadzie to działa. Okej, ja rozumiem, że w TVA, czy tam AOC <laughs> po polsku, ale będę używać po angielsku, bo już tak się osłuchałam. W TVA mamy to, że na terenie TVA nie ma magii, nie używa się magii, nie ma możliwości, traci się wszystkie moce magiczne. Okej, jestem w stanie to przyjąć. Nie wiemy, gdzie to TVA jest, ale okej. Pomijając fakt, że to jest dziwne, że tam jest 100% ludzi i co, oni nie potrzebują żadnych... Okej, jasne, nie ma magii, tak, ale to jest dziwne, że jakby jest... Ludzie są w stanie stworzyć coś takiego, a bogowie nie. No ale to jest jakby poboczna rzecz. Też trochę mnie zaskoczyło to, że ten upadek rozwalił te kajdany. To jest takie lenistwo pisarskie. Jasne, że piasek nie jest jakimś super amortyzatorem, ale też wiecie, to pękanie kajdan jest takie trochę dla mnie niewiarygodne. No ale przejdziemy dalej. Strasznie dziwne jest to, że Loki nie walczy. Jest bardzo sprawnie fizycznym gościem, naprawdę świetnie się bije i on nie potrzebuje żadnej dodatkowej broni po to, żeby się oswobodzić z takiej sytuacji. Okej, no grożą mu tymi pałkami, nie wiadomo co to do końca jest. Sugerują troszeczkę, jakby to było takie śmiercionośne coś, czyli od razu go zabije. Ale no słuchajcie, to jest tylko pałka.
A, that's what she said.
Jakby da się to ominąć. On nawet nie podejmuje żadnej walki. To w ogóle nie jest podobne do Lokiego. Następnie mamy scenę, w której on ucieka. On po prostu ucieka. To jest też tak strasznie dziwne. Jakby czego on się spodziewał? On nie jest głupim kolesiem, a tutaj robią z niego idiotę. Jasne, znowu mamy tutaj jakiś element żartu, ale to jest żart naprawdę niskich lotów i myślę, że wynika to z takiego po prostu bycia trochę leniwym, okej, to będzie śmieszne i wystarczy. Ale jakby nie ma tutaj wgłębienia się w tą prawdziwą postać, czyli tego Lokiego. Loki nie jest naiwny. To nie jest koleś, któremu się wydaje, że on ucieknie po prostu tak o, w momencie, kiedy ma jakąś obrożę na szyi i nie może używać swojej magii. Aha, właśnie. No właśnie, nie może używać swojej magii. Ale on na tym etapie, on nie testuje tej magii. On dopiero zaczyna ją testować Czy może używać w ogóle magii w momencie, kiedy jest przed sądem? Ale do tego jeszcze przejdziemy, bo to było jeszcze dziwniejsze. Chcę jeszcze tutaj poznęcać się nad tym, że robią po prostu z Lokiego debila i strasznie mi się to nie podoba. Loki jest nie tylko doskonałym manipulantem, ale też jest lodowym olbrzymem, no i w związku z tym wiąże się tam jego jakaś tam pewnie domyślna siła i tak dalej. Okej, nie może używać magii, no ale prawdopodobnie nie stracił wszystkich zdolności, które miał wcześniej. No on jednak jest długowieczny, w sensie nie wiem ile on tam w tym momencie ma lat, ale generalnie rzecz biorąc dosłownie w Avengersach, czyli w pierwszym filmie, gdzie się pojawia, chyba w pierwszym filmie, dobra, nieważne, przyjmijmy, że w pierwszym filmie, kiedy się pojawia, on dosłownie wymiata, jeśli chodzi o sztuki walki. Tutaj jest nagle spacyfikowany i grzecznie sobie idzie. Tam różne rzeczy się dzieją, a następnie on trafia przed sąd. I tutaj mamy super absurdalną scenę, ponieważ koleś, który jest dosłownie przed nim, za to, że on nie ma numerka do tam, żeby się zgłosić do tej sprawy, w związku z czym zostaje, no tutaj na tym etapie myślimy, zabity.
Stop it. Get some help.
No jest to trochę chore, nie? W jakim świecie tak to funkcjonuje, że jeśli masz drobne przewinienie, to po prostu cię kasują? Jaki to ma sens? Jaki ma sens potem ten sąd? Skoro oni z byle powodu kogoś usuwają po prostu, to po co ten Loki idzie pod ten sąd? Następnie mamy właśnie tą rozprawę, nazwijmy to, bo to nawet nie jest tak naprawdę rozprawa, dlatego...
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Przepraszam. Tam nie ma żadnych dowodów, tam nie ma żadnych przewinień tak naprawdę. Jedynym przewinieniem Lokiego jest to, że wziął ten Tesseract, a teoretycznie to nie jest zgodne ze świętą linią czasu. Ale prawda jest taka, że jak on miał jej nie wziąć? Przecież, znaczy jego tak naprawdę. Jak on miał nie wziąć tego Tesseractu, skoro on wpadł totalnie mu pod nogi? Jakim cudem święta linia czasu nie przewidziała tego, że Loki, który jest, no, Lokim, <laughs> nie weźmie tego Tesseractu, który dosłownie wpadł mu pod nogi i nie ucieknie, nie teleportuje się za pomocą niego, nie? To jest dziwne. Uważam, że to jest dziwne. Ale jakie to jest przewinienie? Tam ta pani sędzina <laughs> mówi, że to jest przewinienie i czy on się przyznaje do tego, czy się nie przyznaje. Jaka to jest różnica? Przed chwilą zabiliście kolesia, który nie miał numerka. Co za różnica, co Loki powie, skoro dosłownie zabijają ludzi bez żadnego powodu. Jest to dla nich totalnie nic wielkiego, więc po co nagle ten wielki sąd? No ale jeszcze zastanówmy się w ogóle nad tym, dlaczego tam jest Loki? Wydaje mi się, że tutaj większe przewinienie Tam oczywiście jest to podjęte, tak? No on się pyta, przecież oni się cofnęli w czasie, tak? Żeby ukraść ten Tesseract. No to oni nie mają większego przewinienia? A ona mówi, że to było zgodne z linią czasu. To zgodne też z linią czasu było to, że oni przez to, jak się zachował Hulk, wypuścili ten Tesseract i on potem został wyrzucony pod nogi Lokiego? To jest wina Lokiego, czy to jest wina tam, nie wiem, Ironmana chyba, czy tam Hulka, nieważne. Czyja to jest wina? Jakby i dlaczego nagle to Loki jest rozliczane z tego powodu? To się nie klei. Ja uważam, że to się nie klei. Uważam, że jest to głupio skonstruowane i mało wiarygodnie. Okej, potem jak już Loki jest w tym osadzony i tak dalej, tak jak mówię też drugi sezon, jesteśmy w stanie się w to wkręcić, tak? Ale na tym etapie, gdzie oni łączą właśnie nasz świat, znaczy świat, który znamy, czyli ten świat, który jest właśnie Avengersi i tak dalej, i tak dalej, mniej więcej znamy zasady, jakie tam panują, zostały one już tam wyjaśnione, to oni nagle wprowadzają nowe zasady, tak? I tutaj na tym połączeniu starych <laughs> zasad, że tak powiem, a nowych zasad, to się wszystko nie klei za bardzo. Tutaj jest to niedopracowane, uważam, i niestety przez te pierwsze odcinki ciężko mi było przebrnąć, bo dużo rzeczy mnie po prostu irytowało. Ogólnie, <laughs> no naprawdę Tom Hiddleston ciągnie ten serial na swoich barkach i naprawdę ma niezły ciężar do udźwignięcia, ale czy to wystarczy? Czy my po prostu, czy my nie godzimy się na taką byle jakość z tego powodu? Disney, nie wiem, przyzwyczaił nas do tego, że wypuszcza jakieś słabe rzeczy, takie na przykład chyba She-Hulk, nie oglądałam tego nawet, ale podobno to jest straszne. Czy tam jakieś inne produkcje, że są po prostu tak beznadziejne, że my widzimy Lokiego i sobie myślimy, Boże, w końcu coś normalnego. Że co, że widzimy Kapitan Marvel, nowego Thora i myślimy sobie, a to jest słabe, i potem widzimy takiego Lokiego i mamy takie wow, ale to jest super. No tylko to nie jest tak do końca super. <laughs> Mamy tutaj tyle różnych takich niespójności, że to uważam strasznie psuje, szczególnie na początku. Potem już idzie się w to wkręcić, naprawdę. Szczególnie właśnie, że Sylwii, czy Sylwia jest strasznie ciekawą postacią. Tylko że mamy znowu tutaj taki problem, że Loki nie jest główną postacią w swoim własnym serialu. Jest nią, uważam, Sylwii. Loki tak naprawdę nie wzbudza takiej super ciekawości, dlatego że tak naprawdę nic nie robi. On robi to, co każą mu scenarzyści, czyli chodzi w tej we w te, słucha, jest bardzo grzeczny, nie wykonuje żadnych sztuczek. Jasne, okej, dobra, w TVA nie może za bardzo, ale poza TVA nawet nie próbuje uciec i jakby Jest strasznie posłuszny, on nic nie kombinuje, że zero intryg. W ogóle jakby to nie była ta sama postać, którą znamy z poprzednich filmów. A Sylvie? Sylvie ma jakiś cel w swoim życiu, żeby rozwalić to TVA, tak? Przez też narrację, która jest prowadzona, to Loki naprawdę schodzi na boczny plan, ponieważ gonią za tym, w tym momencie villainem, czyli Sylvie. Trochę właśnie jak Multiversum Obłędu, gdzie Doctor Strange jest też trochę bohaterem pobocznym. Tam są jeszcze inne nieścisłości, nie będziemy się w nie teraz oczywiście wgłębiać. Ogólnie film mi się podobał, aczkolwiek no tam ten Doctor Strange schodzi na dalszy plan i tutaj nie mówię tutaj w kontekście właśnie Wandy, bo ona jest w tym momencie villainem, więc tutaj mamy tą równowagę zachowaną, ale ta Ameryka, która ma właśnie możliwość przenoszenia się pomiędzy światami, no bardzo dużo, jak na takiego bohatera pobocznego, to tutaj jest bardzo duży kładziony nacisk właśnie na nią. I to samo mamy z Sylvie, gdzie ona niby jest tym villainem, ale tak naprawdę też nie do końca, ale ona jest przede wszystkim ciekawa. Loki w porównaniu do niej jest nudny jak flaki z olejem. Więc to w ogóle nie jest to, czego my oczekujemy od Lokiego. Wróćmy ponownie do Lokiego. <laughs> I w pewnym, tam właśnie gdzieś na początku Loki jest potrzebny TVA po to, żeby oni mogli złapać tego drugiego Lokiego. Czyli potem się okazuje, że to jest Sylvie. Okej, wszystko fajnie. Tylko on w tym momencie, jeśli będzie poza TVA, może używać swoich mocy. I on się wprost pyta, to co, nie boicie się, że was zdradza albo coś? A Mobius do niego po prostu mówi, że nie, dlatego, że i tak go złapią. No tylko to nie ma sensu, dlatego że on w tym momencie zna metodę działania TVA, wie, w jaki sposób może zostać ponownie uchwycony. To są ludzie ponownie, jakby nie stanowią tak naprawdę żadnego dla niego zagrożenia, więc jaki to ma sens? Oni nie mogą go tak naprawdę złapać w tym momencie, więc może bez problemu po prostu uciec. Ale oczywiście tego nie robi, dlatego że scenarzyści tak chcą, a on jest grzecznym Lokim, więc podąża za tym, co mu każą. A ja w ogóle nie kupuję tego, że on jakby chce się dowiedzieć, o co chodzi z tymi strażnikami czasu. Myślę, że prawdziwy Loki miałby to gdzieś po prostu. Loki też przechodzi pewną, nie wiem, przemianę, terapię. To było dla mnie trochę dziwne, bo Mobius pokazuje mu jego przyszłość i tam pokazuje mu, że przez niego jego matka zginęła, tak? Że Loki powiedział tym mrocznym elfom, w jaki sposób mają pójść tam, żeby dorwać Thora, a potem się okazuje, że one zabiły jego mamę, nie? No i on rozpacza i... Tylko że zgodnie z tą świętą linią czasu ona musiała tak umrzeć. Więc czy to naprawdę jest wina Lokiego? Znaczy on powinien się zorientować, że to jest taka czysta manipulacja nim. On potem ogląda dalej to swoje życie, już potem ogląda to sam, przewija sobie te różne momenty i tak dalej, widzi ten swój rozwój, tak? Pamiętajmy, że on jest tutaj na etapie pierwszych Avengersów, więc on w tym momencie, tak jak ogląda właśnie ten film swojego życia, to tak naprawdę ogląda to, co my właśnie widzieliśmy w tych wszystkich filmach, które pojawiły się później. W związku z czym on widzi cały ten swój rozwój, to jakie podjął jakieś tam kroki, co się wydarzyło. No, najbardziej go dotyka oczywiście śmierć matki, ale tam wydarzają się jeszcze inne rzeczy. I końcem końców staje się lepszym człowiekiem, znaczy no, lepszym Bogiem, lepszą osobą po prostu. No i zbliżył się do swojego brata, który już jako tylko jedyny mu pozostał. Ten rozwój był bardzo pozytywny tego bohatera. Nadal się spodziewaliśmy po nim jakiejś tam zdrady, ale to była o wiele lepsza wersja jego samego. Natomiast Mobius mówi mu coś takiego, że on jest tylko i wyłącznie osobą, która może spowodować rozwój innych, natomiast ona sama w sobie jest zawsze skazana na porażkę. Co uważam, że nie jest prawdą, no bo właśnie on się rozwinął w trakcie tych różnych sytuacji na przestrzeni tych wszystkich filmów. W związku z czym Mobius ponownie go okłamuje, a ten to łyka jak pelikan, co w ogóle nie jest podobne do Lokiego. Okej, Loki jest dosyć wrażliwym kolesiem i tak dalej, ale on nie jest głupi. On jest inteligentnym gościem. On naprawdę mógłby sobie to wszystko przemyśleć i zastanowić się nad tym, czy naprawdę, i zaraz by znalazł jakieś nielogiczności w tym toku myślenia. Ale nie, on to przyjmuje wszystko na klatę i nagle jest po prostu potulnym Lokim. W ogóle nie jest już tym villainem, co był. On stracił wszystko, on stracił całą swoją osobowość i gdzieś widziałam taki komentarz, że Loki po prostu stał się grywalnym, złym bossem z końca gry, gdzie jak potem zaczyna się nim grać, to on po prostu jest bezużyteczny, traci wszystkie swoje supermoce i wcale nie jest taki potężny nagle i jesteście po prostu totalnie rozczarowani <laughs> tym. No to trochę tutaj mamy takiego Lokiego, tylko on po prostu tutaj jest dobrym gościem, który nagle postępuje słusznie, postępuje dobrze, ojej, oczekujemy od niego, że będzie właśnie tym z tej dobrej strony, że będzie podejmował te takie dobroduszne decyzje z korzyścią dla wszystkich. Jedna z najciekawszych postaci w MCU staje się kolesiem, który po prostu my oczekujemy od niego, że będzie robił dobre rzeczy, on robi jakieś dobre rzeczy i takie racjonalne i nagle nie oszukuje nikogo, nagle jest szczery.
To tak strasznie do niego nie pasuje, nagle chce dobrze i nagle wcale nie chodzi mu o jakiekolwiek rządzenie. Jakby co, że jak zobaczył swoją śmierć, to nagle tak się odmienił? W ogóle nie kupuję tej przemiany, która w nim zachodzi, jak widzi właśnie i to całe swoje życie, i potem tą śmierć. W ogóle szczególnie, że scenę po tym, w sensie jak kończy się to, że on właśnie widział swoją śmierć, to zaraz mamy scenę, w której dosłownie pokonuje właśnie tą B15 i zakłada jej tą paskę na szyję. I może teraz on ją kontrolować, więc się po prostu bawi tym zmieniaczem czasu, czy tam nie wiem jak się to nazywa. I to jest okej, to jest zabawna scena i jakby fajnie. I fajnie to wykorzystać. Tylko trochę mamy tutaj pokazane, że jednak nie zaszła ta refleksja. Może chce się trochę odegrać na tej B15, ale nie wiem, no ja tego nie kupuję. Albo rzucamy żartami, albo utrzymujemy jakiś rozwój tej postaci, a nie tak skaczemy od sasa do lasa i troszeczkę po prostu robi się miszmasz, tak? I ten taki przekaz, no bo generalnie filmy <laughs> powinny coś przekazywać, tak? Seriale też opowiadają o losach czegoś konkretnego, tak? Mamy i rozwój postaci, i rozwój fabuły, i różnych takich rzeczy. Tutaj jest troszeczkę taki miszmasz. I nie do końca wiadomo, jakby jak podchodzić w ogóle do tego Lokiego, tak? Jeszcze ostatnia rzecz na koniec, mianowicie co dalej z tym Lokim? Na tym etapie, który jest właśnie na samym początku. Czyli on zostaje wyrwany z tej jakby odnogi, którą stworzył, czyli jest ta święta linia czasu i ona sobie tam idzie jakiś tam bieg wydarzeń i ten bieg wydarzeń potem mamy w tych filmach i w porządku i to jest ta święta linia czasu i to się powinno wydarzyć. Natomiast on w tym momencie się teleportuje i tworzy jakby nową odnogę z tej linii czasu. Czyli skoro on zostaje wyrwany z tej świętej linii czasu i on nie wraca na nią, czyli on potem nie istnieje? Czy to chodzi o to, że on w tym momencie, no teoretycznie powinien zostać, tam oni to nazywają ucięty, czyli zabity, czy cokolwiek. I w momencie, kiedy on zostanie wyciągnięty z tej linii czasu świętej, zostanie zabity i nie wróci na nią, jakby okej, on jest wariantem, no czyli tam jedną z wielu wersji Lokiego, co się tam wydarza? Czy potem to już nie istnieje także? Jakby oni usuwają to życie i ono potem nie istnieje? Czy nagle magicznie pojawia się ten Loki z powrotem na tej właściwej linii czasu?
To nie zostało wyjaśnione na żadnym etapie. Tam jest tylko właśnie mowa o tym, że w momencie, kiedy oni ucinają te dodatkowe linie czasu, te niezgodne z tą jedną świętą linią czasu, to ci ludzie giną. Czyli oni nigdy już potem nie wracają do tego. To jakim cudem to jest święta linia czasu, skoro tutaj powinny zadziać się jakieś wydarzenia, a one się nie dzieją, bo brakuje tych ludzi, czy tych postaci. Nie wiem, ja trochę tego nie czaję, może tutaj po prostu czegoś nie wyłapałam, <laughs> także jestem ciekawa, możecie dać znać w komentarzach, co o tym myślicie. W ogóle jestem ciekawa, czy podoba Wam się ten serial, czy coś Wam właśnie nie pasuje, jeśli chodzi o Lokiego, czy nigdy nawet nie lubiliście Lokiego, więc nie oglądacie tego serialu, albo szkoda Wam na Disneya kasę, bo w sumie wypuszcza sporo też innych dziwnych rzeczy. Dajcie znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa Waszych przemyśleń. W ogóle lubię, jak tam się rozpiszecie na cały elaborat i powiecie, co myślicie na dany temat, bo wtedy możemy sobie właśnie podyskutować. Więc gorąco Was do tego zachęcam i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa!